Cześć, tu Wiktoria z kanału HejDom. Dzisiaj zapraszam Was na unboxing i recenzję robota sprzątającego Liectroux model C trzydzieści B. Po otwarciu pudełka widzimy instrukcję, piankę zabezpieczającą robota, zasilacz do stacji dokującej, moduł mopujący ze ściereczką i instrukcją po drugiej stronie. Tutaj mamy jeszcze wlew wody i miarkę do trzystu mililitrów. Dodatkowo mamy ściereczkę, filtr HEPA do odkurzacza, pilot do sterowania robotem bez baterii w zestawie, sama stacja dokująca ze wskazówką, jak ustawić ją przy ścianie i robot sprzątający. Na froncie ma zderzak. Możemy zauważyć też kółka, które pomagają mu w poruszaniu się na przykład po progach czy przy wjeżdżaniu na jakieś przeszkody. Tutaj możemy zauważyć, jak radzi sobie właśnie z ponad centymetrowym progiem. Producent dodaje nam również szczotkę do wyciągania na przykład włosów oraz cztery dodatkowe szczotki, które pomagają odkurzaczowi w zasysaniu brudu. Bardzo fajnie sprawdzają się przy czyszczeniu krawędzi, szafek i na przykład właśnie okolic progu. Tutaj montujemy szczotki, które pomagają właśnie w tym czyszczeniu pod szafkami, obok szafek, obok progów. Wystarczy dopasować, e, wcięcie i mocno kliknąć. Tutaj mamy czujniki, które zapobiegają spadkowi ze schodów. Tutaj widzimy, jak odkurzacz dobrze sobie radzi na półpiętrze schodów. Widać, że nie spada. Asekuracyjnie stałyśmy z mamą, żeby nie spadł, tak dla pewności, ale sobie radzi. E, producent jednak podaje, żeby, e, w miarę możliwości przy sprzątaniu powiedzmy piętra ustawić, e, jakieś przeszkody, ścianki, kartony przy, przy balustradzie, żeby odkurzacz nie spadł. Przy demontażu szczotki trzeba nacisnąć tutaj takie plastikowe blokady i mamy ściągnięty plastik, wyjmujemy szczotkę. Możemy przy pomocy tej szczoteczki do sprzątania sobie wymieść włosy i brud. I z powrotem montujemy szczotkę. E, musimy dopasować ją do takiego wewnętrznego, e, elementu. I szczotka już jest na swoim miejscu. Zakładamy plastikową osłonkę i odkurzacz jest gotowy do sprzątania. Co do samej aplikacji, jest ona naprawdę prosta w obsłudze. Na głównym ekranie widzimy pilocik, którym możemy sterować urządzeniem, Cleaning Strength, czyli moc, jaką odkurzacz działa. Możemy sobie wybrać trzy tryby: Energy Saving, Standard i Turbo.
Ja przeważnie działam na standardzie, bo jest to dla mnie wygodniejsze, a odkurzacz i tak sobie radzi. Widzimy oprócz tego schedule cleaning, czyli harmonogram, w którym możemy sobie ustalić, kiedy robot ma sam wyjeżdżać ze stacji dokującej i sprzątać. Możemy sobie wybrać godziny, dni, powiadomienie, czyli dźwięk, którym odkurzacz da nam znać, kiedy zaczął sprzątać, ilość powtórzeń sprzątania. Oprócz tego możemy zobaczyć sobie mapę sprzątania, ilość minut i metrów, które robot posprzątał. Cleaning Record daje nam informację, kiedy, ile, jaki czas robot sprzątał. Bardzo fajna, y, przydatna opcja, kiedy chcemy na przykład sprawdzić, czy ktoś robota w międzyczasie nie używał, bo możemy udostępnić robota w aplikacji innej osobie. W opcjach dalszych możemy sobie wyciszyć robota, żeby nie dawał nam powiadomień żadnych głosowych. Możemy mu zmienić nazwę, zobaczyć informacje o urządzeniu, czyli jego adres I P, M A C adres i takie bardziej techniczne rzeczy. Mamy też dostęp do sterowania zewnętrznego, Alexa, Google Assistanta. Możemy też sprawdzić aktualizację oprogramowania, czy jest jakaś dostępna i usunąć oczywiście urządzenie. Żeby włączyć robota, musimy przycisnąć dłużej guzik,
Welcome to use robot vacuum cleaner.
a jeżeli naciśniemy go dwa razy, zacznie wyszukiwać nam Wi-Fi.
Connecting network.
W tym momencie w aplikacji musimy dodać sobie robota, wpisać hasło do Wi-Fi i w ten sposób robot łączy się z siecią i możemy nim sterować za pomocą aplikacji. Jeszcze szybki pokaz, jak demontować pojemniczek odkurzacza. Mamy tam taki plastikowy, pomarańczowy klipsik, blokadę. Przytrzymujemy sobie i łatwo nam ten pojemnik wychodzi. Tutaj już troszkę trudniej, bo musimy otworzyć ten pojemnik na kurz. No i tu widzimy stan pojemnika po jakichś może trzech dniach sprzątania, nie sprzątania raczej. Tutaj mamy jeszcze klapeczkę z filtrem HEPA. Jak widzimy, no troszkę już jest zanieczyszczony po tych y, dwóch tygodniach. Y, tutaj mamy jeszcze taki filtr właściwy przed filtrem HEPA, który musimy wymyć pod bieżącą wodą i szybka aplikacja z powrotem pojemnika do odkurzacza. Teraz nakładka mopująca działa na takiej zasa-, na takiej samej zasadzie, czyli pomarańczowy klipsik. Jak widać, do pojemnika wlana jest woda. Woda z tego pojemnika ogólnie nie kapie, jeśli nie jest używana. Ściereczka się troszkę moczy, ale nie powoduje jakiejś powodzi. Także na takiej samej zasadzie wsuwamy nakładkę mopującą do odkurzacza i przechodzi nam w tak zwany tryb mopping mode. Po skończeniu mopowania wyjmujemy nakładkę. Tutaj mamy pojemnik na śmieci, bo odkurzacz też w trakcie mopowania sprząta, zagarnia sobie brud poprzez przednie szczotki. Ściereczka, y, którą możemy zdjąć, ponieważ jest na rzepę, możemy ją uprać. Producent daje nam drugą w zestawie, także możemy podmieniać. I tutaj jeszcze montaż pojemnika na kurz. Podsumowując, robot naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Pomaga w codziennym czyszczeniu, my możemy robić sobie jedną czynność, można na przykład przychodząc do domu zacząć robić sobie coś do jedzenia, a robot w tym czasie nam poodkurza. Szczególnie fajne jest, gdy na przykład na dworze padało, przyniesiemy jakieś błoto i szybko uruchamiamy robota, żeby nam na tej nakładce mopującej to starł na mokro. Z takimi gorszymi zabrudzeniami nie radzi sobie aż tak dobrze, jednak trzeba po nim poprawić, ale poza tym naprawdę bardzo fajna zabawka i pomocnik. Myślałam, że będzie gorzej, to znaczy myślałam, że to jest taki robocik, który się będzie obijał o szafki, o jakieś półki, wywracał głośniki, bo mamy w dużym pokoju na stojakach, ale nic takiego się nie dzieje. Naprawdę mega dobrze się orientuje w terenie, że tak powiem. Nie można mu wydzielić stref, gdzie ma nie jeździć. U mnie w pokoju miał problem z rurką od kaloryfera, bo była, jest ciut za nisko i on się po prostu w niej blokuje, ale jak się nie zblokuje za bardzo, to jeszcze jest w stanie wyjechać. Teraz zabezpieczyłam to kartonem i on po prostu tam nie wjeżdża, bo widzi tam ścianę. Oprócz tego nakładka mopująca czasem przejeżdżając przez ten próg się tak jakby odłącza i robot pokazuje, że stracił tą nakładkę, także nie może dalej sprzątać. Jest to szczególnie irytujące, kiedy puszczę robota wychodząc z domu i nie zamknę drzwi. Oczywiście nakładki mopującej nie możemy używać, a producent raczej nie zaleca jej używać na dywanach, bo ona się po prostu odłącza. Po dywanach jeździ, radzi sobie też dobrze. Naprawdę mogę z czystym sumieniem polecić tego robota, jak za te pieniądze jest naprawdę super. W miarę korzystania może przeszkadzać brak stacji dokującej większej, ale wydaje mi się, że dla takich porządków na zasadzie puścić go na odkurzanie codziennie, puścić go na mopowanie co dwa dni wystarczy. Naprawdę widać różnicę. Widać, że on te kotki kurzu zmiata, codziennie się jakieś pojawiają, nie wiadomo skąd. My byśmy nie weszli pod te wszystkie meble, nie powycierali, a on sobie wiedzie, zgarnie i przez to w mieszkaniu jest zdecydowanie mniej kurzu, lepiej się oddycha i naprawdę jest to produkt godny polecenia.
Tak jak już wspominałam, urządzenie sprawuje się bardzo dobrze. Fafik pomaga nam codziennie odkurzać, myć. Mamie bardzo pomaga w piątkowym sprzątaniu. Ona sprząta jeden pokój, a Fafik zamknięty w drugim go odkurza i myje. Myślę, że to na dzisiaj wszystko. Po recenzję tekstową zapraszam na bloga, tak jak i po testy i recenzje innych odkurzaczy i innych urządzeń do Smart Home. Ja dzisiaj dziękuję i do zobaczenia następnym razem.